Dzień dobry, witam Was w kolejnym filmie z serii nagrań z fotopułapek. Dzisiaj zabiorę Was do tego starego lasu, gdzie dotychczas powstały moje najlepsze nagrania. Ostatnio skupiłem się bardziej na Kozłowieckim Parku Krajobrazowym, a w starym lasku trochę się działo. Zapraszam więc do obejrzenia tego, co nowego w tym lesie słychać. Życzę Wam miłego oglądania. Zacznijmy od borsuków. U nich za dużo się nie zmieniło, lecz od kiedy nie rozstawiamy tak dużo fotopułapek przy samych norach, borsuki czują się znacznie swobodniej i nawet zaczęły tworzyć piękne i rozbudowane ścieżki na swoje żerowisko. Tak więc wtedy, kiedy widzicie, że zwierzęta, które obserwujecie lub fotografujecie lub nagrywacie na fotopułapkach, coś się niepokoją, są jakoś tak rzadziej się wam pokazują na przykład, no to wtedy możecie zastanowić się, pomyśleć, co jest tego przyczyną. U mnie było to po prostu dosyć duże oblężenie tam fotopułapek. Niestety przyznaję się do błędu. W jednym momencie miałem przy tych norach aż chyba 4 fotopułapki, a zwierzęta to czują, dobrze o tym wiedzą. I dopiero po pewnym czasie zorientowałem się, że to może być ten czynnik, dlaczego ostatnio coraz mniej te borsuki coraz rzadziej się mi pokazują. No i jak już zdemontowałem stamtąd wszystkie fotopułapki, to dopiero teraz, po kilku miesiącach, borsuki nagrywają się już dosłownie wszędzie. Naprawdę jest ich pełno w całym lesie. No i dzięki temu mogę nagrywać się w nowych środowiskach i ciekawszych pozach jak dotychczas. No ale też przez długi czas to nie będzie trwało, gdyż zaraz zacznie się już zima, prawda, mamy już jesień, no to za niedługo już będzie zima i te borsuki po prostu pójdą sobie spać, ale też to nie do końca tak wygląda, bo borsuki się często przebudzają w środku zimy, na przykład wtedy, kiedy podczas tych ferii zimowych tegorocznych 2023 roku jechaliśmy sobie rodzinnie do Puszczy Białowieskiej, no to drogę właśnie przeciął nam borsuk w pewnym momencie, to było w lutym, więc borsuki się często wybudzają, ale na pewno ich aktywność o wiele, o wiele spada, no więc jeszcze przez krótki czas będę mógł się nimi nacieszyć i mam nadzieję, że po prostu będzie to bardzo efektywny, efektywny czas. Po drugie, łoś. Cóż, przykro mi to mówić, ale niestety fragment lasu, w którym wielki łoś miał swoją leżankę, został wycięty, a sama leżanka wyjeżdżona, a sam ten byk od dawna nie pokazał mi się na kamerze. Prawdopodobnie odszedł do większego lasu lub na okoliczne bagna, gdzie przesiedzi do zimy. Mimo to ostatnio nagrał się mniejszy łoś, piękny szóstak. Przeszedł tylko przed fotopułapką, ale i tak jestem szczęśliwy z tego, że w ogóle się pokazał. Ogólnie łosie mają coś takiego, że często wędrują sobie z większych do mniejszych lasów, to znaczy Lato, wiosnę spędzają na bagnach i w lasach takich jednohektarowych, dwuhektarowych, takich malutkich, a później wędrują właśnie jesienią, w okresie jesienno-zimowym do tych takich większych borów, gdzie wystarcza im pokarmu, jakim jest po prostu kora. Kora sosen. One uwielbiają korę sosen właśnie zimą. No i w zasadzie jest to jedyny pokarm, do którego mają cały czas dostęp, więc po prostu przemieszczają się z tych jednohektarowych, dwuhektarowych lasków do większych kompleksów leśnych. No, że ten las, w którym ja nagrywam, no to ma dokładnie 1 hektar, no to może to jest właśnie przyczyną, dlaczego ten wielki, piękny byk się już nie nagrywa od dawna. Mimo to dalej mam nadzieję, że w przyszłym roku na wiosnę pokaże mi się i po prostu znów mnie zachwyci swoim porożem i majestatem. Następna w kolejce nowości jest kuna. Cóż, z kunami to jest bardzo dziwna sytuacja, gdyż nigdy wcześniej ich tam nie widziałem, a już od około miesiąca pojawiają się przed kamerami niemalże cały czas. Gdziekolwiek bym kamerę nie rozstawił, tam będzie kuna. Dwa razy nawet kamerka zarejestrowała tego skrytego zwierzaka w dzień, co pozwoliło mi dobrze mu się przyjrzeć, gdyż kuny, szczególnie leśne, są raczej takie nocne, to są zwierzęta właśnie w nocnym trybie życia, a dwa razy przeszła przed kamerę w dzień i po prostu mogłem zobaczyć jej piękne barwy, bo naprawdę nimi zachwyca. To jest taki brąz, ale taki naprawdę przyjemny dla oka. Poza tym ten żółtawy śliniaczek, puszysty ogonek i cała drapieżna, taka kocia sylwetka, no coś pięknego. Następne są lisy. U nich niewiele się dzieje. Nagrywają się zwykle wtedy, kiedy szybko przemykają obok kamery do sobie tylko znanego miejsca i raczej rzadko się zatrzymują na dłużej niż minutę przed fotopułapką. Mimo to ostatnio znalazłem jeszcze kolejną norę, gdzie jeden lisek nagrywa się regularnie. Kto wie, może to jego własność? W zasadzie nie wiadomo, dlatego że wcześniej nagrywało się tam mnóstwo psów. Nie wiem, czy to pańskie, czy bezpańskie, ale tam przyszła cała zgraja, jakoby okupowała tą norę, ale od już jakiegoś miesiąca nie pokazują się tam. Więc mam nadzieję, że po prostu sobie stamtąd poszły, a jeśli to była rzeczywiście nora lisia, to lisek znowu do niej wrócił i po prostu sobie tam teraz żyje. Ogólnie psy w lesie, takie bezpańskie, powodują wiele szkód, znacznie więcej szkód niż pożytku. Fakt, że w tym lesie, gdzie ja nagrywam, nie ma wilków, przynajmniej nigdy nie widziałem tam wilka, no ale pies nie może zastępować wilka, tak? Jednak pies to jest pies, a jeśli na przykład by tam kiedyś przyszedł wilk i by się powiedzmy skrzyżował z tym psem, co Jest to prawdopodobne, chociaż nieczęsto się to zdarza, no to to będzie ze szkodą dla wilków, tak? Poza tym też raz tam spotkaliśmy, znaczy znaleźliśmy tak naprawdę z dziadkiem, jak byłem jeszcze w lato na spacerze, najprawdopodobniej zagryzioną sarnę, no więc też to mogły zrobić właśnie psy, ale mam nadzieję, że już sobie stamtąd poszły i zostawiły ten las lisom oraz może w przyszłości również wilkom. Następne w kolejce mamy jelenie. Cóż, wreszcie doczekałem się byka w moim małym lasku. Przez długi, długi czas były tam tylko łanie, lecz nareszcie pokazał się ten król lasu. Jakiż on jest piękny. Co się tyczy łani, no to dorosła wciąż jeszcze opiekuje się swoją pociechą, która nie jest już taka mała jak wiosną, z chęcią i radością poznaje świat i jest nim zafascynowana. Nie mogę się po prostu doczekać, kiedy znów się pokażą. Jednakże z jeleniami może być podobnie jak z łosiami, to znaczy teraz na okres zimowy mogą przejść sobie do większego boru, gdzie łatwiej będzie mi znaleźć pokarm, no ale trzymam kciuki, że zostaną jeszcze chociaż przez chwilę. Na deserek pozwoliłem sobie zostawić koziołki i dziki. Zacznijmy może od tych pierwszych. Sarny i kozły nagrywają się tam na okrągło. Raz widać pięknego szóstaka, raz pokazuje się ten młodzik z bardzo krótkim, a czasami nieco starszy kozioł, ten z bardzo dziwnym porożem. Taki najlepszy filmik kozłów ostatniego czasu to zdecydowanie nagranie ich sprzeczki, a raczej treningu młodzików, który może nie nagrał się jakoś idealnie, bo głowy mają te kozły przez większą część nagrania poza kadrem, ale mimo to jestem z tego filmu naprawdę dumny. Co się tyczy dzików, to chadzają sobie po całym lesie i na jego obrzeżach. Znalazłem tam takie jedno wspaniałe miejsce, gdzie nagrywają się regularnie i zawsze jak rozstawię tam kamerę, to mam niemalże stuprocentową pewność na to, że tam właśnie przejdzie sobie dzik. Albo rodzinka dzików. A na dziś z mojej strony to byłoby już wszystko. Mam szczerą nadzieję, że ten film Wam się spodobał. Widzimy się już wkrótce. Trzymajcie się. Cześć.